Nie wiem, czy kiedykolwiek przy mojej przyjaciółce będzie odpowiedni mężczyzna. I ja już wam tłumaczę. Murem i nie mówię nie, ten nie, ten też nie i tamten też nie. Absolutnie. Ja nie odzywam się na temat. Mieliście kiedyś wrażenie, że wasz mózg wyjechał na niezaplanowane wakacje? Jeżeli tak, to dzisiaj dowiecie się, jak ja nazywam to zjawisko, kiedy mózg jest na wakacjach all inclusive, a my jesteśmy w chaosie, albo kiedy po prostu stwierdza, że nie można dopatrzeć i wypływa uchem. Zapraszam do słuchania podcastu Fikołki i Matołki.
Gdzieś pomiędzy sensem życia a zgubioną skarpetą w pralce fikają myśli, fikają emocje i fikają matołki. Podcast o wszystkim i o niczym. Zapraszam do fikołkowania i matołkowania.
Mam zaplanowany odcinek na temat trójcy randkowania, na temat trójkąta bermudzkiego randkowania. I on będzie powiązany z tym tematem, który jest dziś, dlatego że będę tam opowiadała o historiach tinderowych albo nie. Mam już 3 historie. Jedna jest moja, druga Malwiny, trzecia wysłana. Dlatego dalej na takie historie oczekuję. I dzisiaj będzie odcinek o tym, jak mózg wypływa uchem. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście takie określenie, natomiast ja lubię go używać, dlatego że czasami obserwuję sytuacje, w których ten mózg naprawdę ucieka na wakacje albo wypływa uchem. Omówimy sobie też objawy, kiedy widzimy, możemy zauważyć, że ten mózg wypływa uchem i oczywiście opowiemy sobie kilka niesamowitych historii, które nam przedstawią bardziej problematykę. Dokładniej tą problematykę nam przedstawią. Nazwijmy tą dziewczynę Klaudią. A więc, żeby tutaj opowiedzieć dokładnie, o co chodziło z Klaudią, no to ważna jest też historia, która działa się przed tym, jak mózg jej przez ucho wypłynął. Więc jeżeli chodzi o Klaudię, no to ona nigdy nie była brzydką dziewczyną, natomiast nie miała atencji płci przeciwnej, miała bardzo dużo kolegów i tak naprawdę ci koledzy nie traktowali jej jako kobietę, tylko jako ziomka. I w pewnym momencie pojawił się mężczyzna, chłopiec, który zaczął ją traktować jak kobietę. No i na początku, jak ona go poznała, no to stwierdziła w ogóle, że nie, że on jest obrzydliwy, on też jakoś tam do niej nic nie próbował, on jeszcze wtedy miał dziewczynę, no ale później, kiedy on z tą dziewczyną zerwał, no to w niedługim czasie zaczął tam do niej smażyć cholewki. Nie wiem, czy tak się mówi, jak nie, to ja tak mówię. No i zaczął robić do niej takie końskie podchody, zaczął ją tam zapraszać na różnego rodzaju spotkania, randki. I tutaj nie pojawiało się nic groźnego, natomiast ona w pewnym momencie przestała być w życiu takim ze znajomymi, przestała w ogóle się z kimś spotykać, tylko właśnie ten chłopiec był na jej polu widzenia, na takim głównym, że po prostu jak jest droga, to ona widziała tylko tego chłopca.
No i oni też bardzo szybko ze sobą zamieszkali, bo oni ze sobą zamieszkali chyba po 2 miesiącach. I na początku to było tak, że on ją cały czas zapraszał do siebie, żeby ona do niego dużo z nim spędzała czasu. Natomiast bardzo szybko zaczęła z nim mieszkać. No i oczywiście zaczęła mu gotować obiadki, sprzątać jego majtki, prać jego brudne gacie. Ja nie mówię, że w tym byłoby coś złego, kochani, absolutnie miłość ma swoje prawa, tylko że tutaj już mózg uciekł na wakacje all inclusive. No i on miał takie historie, on jej opowiadał w ogóle o tym, że swoją byłą to zdradził. Ona wiedziała ogólnie wszystko o tych jego poprzednich związkach, ale zdecydowała się na to, żeby w tą relację wejść. On też był taki, że jakoś bardzo o nią nie dbał, jak ona była, to ona była, ale on sobie dużo gierczył w jakieś tam różne dziwne gry. Ona się na to denerwowała, ale ogólnie to on to spowiał po prostu. No i jako, że ja byłam blisko tej Klaudii, no to <laughs> były takie sytuacje, że po prostu ona była wyjęta z życia, że ja coś, nie wiem, dzwoniłam do niej, pisałam, ona mówiła, nie słuchaj, bo Marek, tak to nazwijmy, nie słuchaj, ja teraz nie mogę, bo Marek wrócił do domu, nie słuchaj, ja teraz nie mogę, bo Marek zaraz będzie, muszę zrobić obiad i posprzątać, nie słuchaj, ja teraz nie mogę, bo muszę Markowi podrapać plecki. No i wiecie, oni naprawdę byli wtedy ze sobą może przez 4 miesiące i to był jeszcze taki okres, że oni się poznawali. I ja byłam trochę taka zdezorientowana, no bo ona, dziewczyna, która zawsze mówiła, że nikomu gacie prać nie będzie, no wiadomo, wszystko może się zmienić, ale była silna, niezależna, a tutaj nagle jakiś Marek przychodzi i Marek nagle ją uwiązał w tym domu. On ją uwiązał do tego stopnia, że ona praktycznie w ogóle się nie widziała ze znajomymi, że tak naprawdę tych znajomych praktycznie nie było. Ona często płakała przez niego, cały czas tam działy się jakieś dziwne historie, ale przypominam, że mózg był na wakacjach, więc ona zaczęła odcinać ludzi od siebie i nawet jeżeli ona dzwoniła spłakana, że coś jest nie tak, że on ją źle potraktował, że źle się do niej odzywa, no to koniec końców ona z nim mieszkała, nie miała gdzie pójść i koniec końców stwierdzała, że oj dobra, on taki nie jest, jemu po prostu raz się tak stało. I później ta historia miała taką sytuację, że on ją zdradził ze swoją byłą dziewczyną i na pewno was nie zdziwi, jak powiem, że do niego wróciła. I ja już powiedziałam wtedy, że dla mnie mózg tutaj tym uchem wypłynął ewidentnie i że ona zatraciła swoje wartości. Ja nawet pamiętam, że ja z nią kiedyś miałam sprzeczkę na temat tego, że ja mówiłam, że jeżeli druga strona cię kocha, to nie zrobi nic, Inaczej to było. To było tak, że ona mówiła, że jeżeli ktoś cię kocha, to nie zrobi ci krzywdy, a ja mówiłam, że no czasami może być tak, że po prostu nieświadomie, że to może wynikać ze starych schematów i że może to wynikać z tego, że ta osoba nie wie, że to nas rani, a ona twardo przy tym stała, że ktoś cię to nie zrobi ci krzywdy. No, zrobiło jej to ogromną krzywdę, że on ją zdradził, natomiast ona później i tak do niego wróciła i już żyją ze sobą kilka lat. Tam po drodze już były różne zdrady z jej strony, z jego strony, także to jest taka dziwna dynamika związku. Natomiast to jest jedna sytuacja, w której według mnie mózg uchem wypływa, bo z osoby, która jest silna, niezależna i z osoby, która zna swoją wartość, nie pozwala sobie na złe traktowanie, nagle stajesz się osobą, która pozwala sobie na to, żeby ktoś ciebie potraktował bardzo źle i na to, żeby osoby, które chcą ci pomóc, zostały zupełnie od ciebie odsunięte. Są różne sytuacje, toksyczne związki są bardzo ciężkie, natomiast to jest podcast, gdzie ja mówię swoje głupoty i ja taką sytuację nazywam, że mózg uchem wypłynął i tyle. I ja próbowałam jej pomóc, próbowałam z nią na ten temat porozmawiać. Nie przyniosło to skutków, aktualnie nie mamy kontaktu, natomiast no powiedzmy sobie szczerze, każdemu z nas mózg chociaż raz w życiu wyjechał na wakacje i później budziliśmy się, kiedy on już wrócił i mówiliśmy: Chryste, Panie, jak to jest możliwe, że stały się takie rzeczy, które się stały. Każdemu z nas może się to zdarzyć, ale jednak istotne jest to, w jaki sposób zareagujemy i czy zareagujemy w odpowiednim momencie, dlatego że tutaj też będzie moja historia, kiedy mi mózg wypłynął i to jest jakby okej. <laughs> Dobra, teraz przechodzimy sobie do drugiej historii. Druga historia jest taka. Tutaj tą dziewczynę nazwiemy, jak ją nazwiemy? Zosia. Okej, tą dziewczynę nazwiemy Zosia. No i Zosia była po bardzo ciężkiej relacji ze swoim byłym partnerem i była też taka, że bardzo nie znała swojego poczucia własnej wartości, więc wszędzie, gdzie się da, szukała tej atencji od strony drugiej płci. No i oczywiście przez tam ponad 8 miesięcy bardzo przeżywała to poprzednie rozstanie. Na moje sugestie, że słuchaj, a może sobie przeczytaj jakąś książkę na temat takich rozstań, taką trochę terapeutyczną, pisaną przez jakiegoś lekarza, albo słuchaj, a może jednak powinnaś zacząć z tym pracować, skoro minęło 8 miesięcy, a ty dalej to przeżywasz, no to każdy ma swój czas, ale może jednak będzie ci lepiej. I to było na takiej zasadzie. Ona też była osobą, która miała bardzo Dziwne podejście, jeżeli chodzi o emocje, takie jakie ja miałam, zanim zaczęłam nad sobą pracować, czyli takie, że emocje nie powinny istnieć, że w ogóle ona to nic nie czuje, a w pewnym momencie, kiedy to się wszystko kumulowało, no to po prostu siedziała i płakała przez tydzień, nie wiedząc czemu. Ja absolutnie nie oceniam, bo każdy ma swój czas na to, żeby zacząć zajmować się swoją głową, żeby zacząć zajmować się swoimi emocjami, ale ja po prostu wychodzę z założenia, że jeżeli jest mi źle w życiu, no to zrobię wszystko, żeby to zmienić. Jednak niektórzy z nas są masochistami i dobrze jest wtedy, kiedy jest źle. Ostatnio słyszałam takie powiedzenie, że jak jest za dobrze, to znaczy, że jest niedobrze. Ktoś mi tak powiedział, już nawet nie pamiętam kto. No ale tutaj też najprawdopodobniej była ten tok myślenia, że jak jest za dobrze, no to jest źle. I do niej odezwał się jej kolega, z którym kiedyś miała kontakt, ale ten kontakt się urwał. No i ten kolega o nią bardzo zabiegał i ten chłopiec bardzo o nią zabiegał i robił wszystko, co ona chciała. I ona się na początku wyśmiewała i mówiła, nie no, w życiu ja i on, nawet takiej opcji nie ma. Nie no, w życiu ja i on, mm-mm. Ale jak ostatnio, już mówiłam w którymś z odcinków, jak samotność zbyt bardzo inaczej, jak samotność za bardzo zajrzy do dupy, to nawet ktoś, o kim nie myślałyśmy, że jest dla nas w jakikolwiek sposób atrakcyjny albo spełni nasze wymagania, jeżeli chodzi o relacje, może być. I tak było w tym przypadku, że po prostu ona w pewnym momencie była już tak samotna, takiej samotnej zajrzała do tego tyłka, że po prostu powiedziała, no dobra, no to spróbujemy. I to nie jest tak, że ja oceniam, tylko to jest tak, że ona mi mówiła, że nie odpowiada jej, słuchajcie, jesteśmy dorosłymi ludźmi, jesteśmy dorosłymi matołkami, możemy robić co chcemy i pamiętajmy też o tym, że różne matołki mają różne wymagania, jeżeli chodzi o drugą osobę. I tutaj ona też mówiła, że no, nie, że w tym matołku nie odpowiada jej wykształcenie, nie odpowiada jej brak znajomości języków obcych, nie odpowiada jej to, nie odpowiada jej tamto, nie odpowiada jej wygląd tej osoby i naprawdę wymieniła bardzo długą listę, która no nie mam powodu, żeby sądzić, żeby to było kłamstwo, że ona tak naprawdę tak nie myślała. No i pomimo tego, że wymieniła tą listę, jednak oni zaczęli być razem. I Malwina mi powiedziała wtedy, <laughs> ona mówi do mnie tak, mieliśmy bliższy kontakt z tą dziewczyną, no i Malwina do mnie mówi tak, patrz Aurelia, zaraz będzie tak, że nie będziecie miały w ogóle kontaktu.
Przepowiadam ci to ja, Malwina z niebios. Mówię, weź, co ty gadasz, absolutnie tak nie będzie, ona taka nie jest, ona tak nie zrobi. No i <laughs> kurczę, kochani, no nic bardziej mylnego. <laughs> Dlatego, że faktycznie chwila, moment tego kontaktu nie miałyśmy. I tutaj jest sytuacja, która jest o tyle przejmująca, że nagle tak, jego znajomi stali się jej znajomymi, że ona nagle przestała mieć własnych znajomych, bo on był tak chorobliwie zazdrosny, że osoba, której ona nawet nie widziała przez ułamek sekundy w związku, nagle jej wywróciła całym życiem. On ją niejednokrotnie zawodził, czyli że umawiał się z nią na przykład na to, że jutro się z nią widzi o godzinie 17:30 i 5 minut przed tą 17:30 on pisał, że no słuchaj, jednak coś mi wypadło. Ona godzina 17:25 czekała ubrana, umalowana i gotowa na to, żeby się z nim spotkać. I to wszystko było na początku związku. I <laughs> była sytuacja, że przyszliśmy razem na kolację, a on do niej dzwonił z awanturą, czy już sobie znalazła nowego faceta. No i tutaj ta chwila ciszy była specjalnie, bo oni się wtedy spotykali, nie wiem, może ze 3 miesiące, także może nawet mniej. Także no co wam powiem, są różne matołki, robią różne fikołki. Jeżeli byście chcieli zapytać, to nie, w tym momencie nie mamy kontaktu, tak, ona dalej z nim jest. Więc to jest ponownie sytuacja, jeszcze może ten mózg jej wróci na wakacje, natomiast tutaj możemy już przejść sobie do objawów tego, że nasz mózg wypływa. I to jest przede wszystkim ignorowanie znajomych jest pierwszym z objawów. Jeżeli normalnie chcemy się spotykać z ludźmi, którzy są nasi i nagle, kiedy pojawia się jakiś matołek przed naszymi oczyma, to jesteśmy w stanie poświęcić całe swoje życie tylko dla niego, to już jest pierwszy objaw, że mózg może się na te wakacje wybierać. No i drugi objaw, no to jest zamykanie się na znajomych. Czyli, że nawet kiedy oni próbują podjąć ten kontakt, no to my się zamykamy na tych ludzi i udajemy, jakby oni nie istnieli. I zamykanie się też na otoczenie, tak? Bo to nie jest tak, że ona zamknęła się tylko na mnie, czy na kogoś. Nie, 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 to by było zbyt piękne. Ona się po prostu zamknęła na swoje otoczenie, a jego otoczenie zrobiła swoim, czyli wsiąknęła w niego, czyli z dwóch matołków nagle stał się jeden. I nagle wszystko my, wszystko my, wszystko my, wszystko my. I to nie jest tak, że ja kogoś oceniam albo że coś jest nie tak, tylko że naprawdę O moje kochane matołki cudowne, to jest już taki fikołek, kiedy dopiero się poznajecie, dopiero zaczynacie się spotykać, a już wszystko jesteście wy i tak naprawdę nie jesteście oddzielnie, że no dla mnie to było alarmujące, no ale no, tak jakby to, że było to dla mnie alarmujące, to nic to tam do jej życia nie wniosło, tak, no bo tak czy siak kontaktu nie mamy. No i teraz zaczniemy o moim matołku i o moich fikołkach. A więc poznałam takiego chłopca, który bardzo mi się spodobał, no i stwierdziłam, że no w sumie czemu by nie zacząć się spotykać. No i zaczęliśmy się spotykać i tak naprawdę wszystko na początku było w porządku, wszystko było okej, ale tak mi się tylko wydawało. Dlatego, że w pewnym momencie on chciał, żebym ja była jak najwięcej czasu spędzała z nim, co za tym idzie, moi znajomi też trochę odchodzili na bok. I kiedy ja chciałam się spotkać z moją przyjaciółką, no to mówił, ej, a może spotkamy się razem? Ja cię zawiozę, odwiozę i w ogóle ją też zawiozę i odwiozę, więc ja i wtedy tamta moja przyjaciółka stwierdziliśmy, no kurde, same plusy, zero minusów. Dlaczego by nie? Powiem zaraz, dlaczego by nie i to będzie w dalszej części wam przytoczę, dlaczego nie. No i później były takie sytuacje, że no tak naprawdę on starał się zapełnić cały mój dzień. Do tego momentu, do tego stopnia, że jak ja chciałam iść na siłownię, no to mówił, oj, no nie idź na siłownię, zostań, obejrzymy razem film, gdzie no ja jestem aktywna i kiedy ja tej aktywności nie mam jakiejkolwiek w postaci spaceru, siłowni, czegokolwiek, to ja naprawdę świruję, wariuję i moja głowa, ja biorę garnki i ja się nimi tłukę po głowie, żeby się ogarnąć, a to i tak nic nie pomaga, bo jest za mało endorfin. No i były takie sytuacje, tak, no były takie sytuacje, że jak my się tam przez jakiś czas nie widzieliśmy, no to on strasznie za mną tęsknił, tylko że nie była taka zdrowa tęsknota, tylko to była taka tęsknota, że mówił, że no on to tak strasznie za mną tęskni, że aż mu się pojawiają dziwne myśli w głowie. I to już był moment, w którym mój mózg wypłynął przez ucho, w którym mój mózg już w ogóle nie chciał wracać, tylko to już był moment, w którym ja byłam bardzo sfokusowana na tej osobie. I ten mózg wypłynął na tyle przez to ucho, że ja odstawiałam na bok znajomych, ja odstawiłam na bok rodzinę, ja odstawiałam na bok wszystkich i wszystko, a w momencie, w którym to się skończyło, to było mi ciężko, bo on tak zapełnił moje całe życie, że mi się wydawało, że tylko on jest w centrum tego mojego życia. No i wypłynął mi mózg, mózg też szybko nie powrócił do mojej głowy w tamtym momencie, także trochę to trwało, zanim on z tych wakacji all inclusive sobie wrócił do stanu normalnego.
No i objawy, jakie były na początku, no to też były takie objawy, że koleżanka do niej pisała, ej, idziemy na drinka? I pisałam, nie, wiesz co, dzisiaj nie mogę, no bo dzisiaj idziemy do kina. A następnego dnia pisała, ej, a może dzisiaj? Pisałam, nie, wiesz co, dzisiaj też nie mogę. I to było tak, że naprawdę nie byłam w stanie znaleźć chwili. On nie. To nie tak, że ja nie byłam w stanie, tylko ja nie chciałam znaleźć chwili, żeby poświęcić się dla innych osób. No bo on mi tam robił wyrzuty, no bo on się tam nagadał, a mi się nie chciało tego słuchać. Były takie sytuacje, że jak spotkałam się z moim kolegą z pracy, w sensie no byliśmy razem w pracy na spotkaniu służbowym, to on był tak zazdrosny, że on stwierdził, że on się do mnie nie odzywa. Bo jak ja w ogóle śmiałam być na spotkaniu służbowym razem z kolegą? No więc każdemu z nas kiedyś mózg wypłynął. Próbuję sobie przypomnieć sytuację, w której Malwinie mózg wypłynął. I tak mi się wydaje, że trochę jej mózg, tak na pewno, no ludzie kochani, <laughs> no, w poprzednim odcinku, w poprzednim albo jeszcze w poprzednim, opowiadałam o tym rybaku. No i tej mojej słodzince Malwince mózg uchem wypłynął, uciekł, normalnie uciekł, normalnie spierdolił przed tym, co on widzi. Przecież no moja Malwinka jeździła te 200 kilometrów od swojego domu, żeby się tylko spotkać z jakimś rybakiem, który się nie zachowywał w stosunku do niej tak, jak powinien. I w ogóle, no tak, i wtedy mózg uchem ewidentnie wypłynął, bo ona każdą chwilę mu poświęcała. Do niej to nie szło się w ogóle dodzwonić, napisać nic. Także moja Malwinka też miała takie sytuacje. Ale w ogóle ja doszłam dzisiaj do takiego wniosku i ja to sobie uświadomiłam, że nie wiem, czy kiedykolwiek przy mojej przyjaciółce będzie odpowiedni mężczyzna. I ja już wam tłumaczę. To chodzi o to, że ja ją tak kocham i jest dla mnie tak ważną osobą, że w każdej osobie, która pojawi się przy jej boku, to wystarczy, że zrobi jedną złą sytuację, a ja to zawsze będę miała z tyłu głowy i zawsze będę patrzyła na tą osobę tak spod byka. Dlatego, że to jest moja przyjaciółka, to jest moja Malwinka. Nie ma prawa w ogóle jej się stać krzywda. Więc zawsze będę patrzyła na kogoś jak na potencjalne zagrożenie, przez które ona może wylewać łzy i przez które ona może źle się czuć. I oczywiście ja się nie wchodzę w te jej relacje, czy w relacje jakiejkolwiek mojej przyjaciółki. Nie wchodzę i nie staję murem i nie mówię nie, ten nie, ten też nie i tamten też nie. Absolutnie. Ja nie odzywam się na temat tych relacji. Jeżeli jest jakieś pytanie, prośba o radę, to wtedy się odezwę, powiem swoje zdanie, ale tak to się nie odzywam na ten temat i po prostu Obserwuję i mam w swojej głowie to, co mam w swojej głowie, ale nie zmieniam jakoś podejścia do tej mojej przyjaciółki, tylko po prostu cicho się zastanawiam, czy ta osoba na pewno jest dla niej odpowiednia. I tak mi się wydaje, że chyba nigdy osoba, która jest przy boku ważnej dla nas osoby, przy boku na przykład właśnie naszej przyjaciółki, przyjaciela, to chyba ta osoba nigdy nie będzie wystarczająca, bo wiecie, dla mnie to ona zasługuje na wszystko, co jest najlepsze i dla mnie to ona zasługuje w ogóle na pałace, miliony i na to, żeby ktoś jej codziennie mył włosy, całe ciało i w ogóle, żeby ją malował i wszystko wokół niej ogarniał i żeby ona nawet palcem nie musiała kiwać. Ale czy to by było najlepsze? Nie wiadomo, nie wiadomo. <laughs> Także to jest kwestia tego, że to nie jest tak, że jestem jakaś spaczona, tylko po prostu no, uważam, że zawsze ktoś mógłby zapewnić jej coś więcej, ale na koniec dnia najważniejsze jest to, że ona jest szczęśliwa i ona dobrze się czuje. A to, że ja tam sobie mam jakieś myśli, no to oczywiście nie rzucam żadnych klątw na tych jej partnerów, czy na partnerów którejkolwiek z moich przyjaciółek. Po prostu sobie obserwuję, jak się mnie zapyta o radę, to wtedy jej powiem. Oczywiście też nie jest tak, że jeżeli widzę alarmujące sygnały, że ten mózg zaczyna wypływać uchem, to że nie powiem, ej, słuchaj, chyba mózg ci wypływa uchem, <laughs> tylko nazywam to jeszcze w inny sposób, ale to już było zbyt niecenzuralne. Ta niecenzuralna część pojawi się na Instagramie. Może tam mnie nie zablokują, czy tam mnie zablokują? Nie wiem. A, nie powiedziałam, żebyście ze mną kontaktowali na fikolki, matolki@gmail.com i na innych socialach, które mają taką samą nazwę. No dobra, wracając, to tak czy siak, no ja nie mówię głośno tego, że słuchaj, ta osoba mi nie odpowiada, ja po prostu sobie obserwuję, bo to nie są jakieś takie, wiecie, kardynalne błędy, tak? Jeżeli zauważę, że jej mózg zaczyna wypływać uchem, no to powiem, ej, słuchaj, chyba nie do końca jest okej, albo ej, słuchaj, to chyba nie do końca tak powinno być, no ale bez skrajności. Natomiast no, doszłam dzisiaj do takiego wniosku, że chyba nigdy nie będzie wystarczająco idealnej osoby u jej boku. Dla mnie. Bo zasługuje dla mnie na wszystko, co jest najlepsze, więc idąc tym tropem, <laughs> idąc tym tokiem myślenia, no to myślę, że po prostu nie będzie nikogo, kto spełni moje wymagania. To tyle na temat mózgu, który wypływa uchem, który wyjeżdża na wakacje all excuse me. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli ochotę się ze mną podzielić swoimi historiami, zapraszam na sociale, zapraszam na maila. Na koniec tego odcinka lekki bonus, czyli moje urywki i próby nagrania tego odcinka. Stwierdziłam, że będę tak robić, bo jest to śmieszne. Więc próby nagrania tego odcinka znajdą się na końcu tego odcinka. Na dziś to wszystko. Dziękuję za słuchanie podcastu Fikołki i Matołki i zapraszam do słuchania odcinków, które już są i odcinków, które już będą. Żegnam się z Wami, naczelny Matołek i ja. Miłego dnia.
<laughs> Dlaczego ja nie mogę się wsłowić? O co chodzi? Dobra, jeszcze raz. Dodam to na końcu, będzie zabawnie albo nie. Drabina. Ciężko mi się oddycha, ale się nażarłam. Trochę przesadziłam z